Kwiaty rumianku przed suszeniem należy delikatnie przebrać, oczyścić z owadów i położyć cienką warstwą na papierze lub sicie przewiewnym, cienistym miejscu. Absolutnie nie myjemy ich wodą, ponieważ mogłyby zacząć pleśnieć. Suszymy je w temperaturze nieprzekraczającej 35 stopni Celsjusza, gdyż zbyt wysoka temperatura niszczy olejki eteryczne. Proces suszenia trwa około 7-10 dni, w zależności od wilgotności powietrza. Codzienne przewracanie i kontrolowanie stanu kwiatów pomoże uniknąć utraty ich wartości. Gotowe suche kwiaty są lekkie, kruche i zachowują intensywny zapach. Nie wieszamy ich do góry nogami ze względu na drobną strukturę, najlepiej rozłożyć je płasko i często przewracać. Suszony rumianek przechowujemy w szczelnych, ciemnych słoikach lub papierowych torebkach, w chłodnym i suchym miejscu. Unikamy kontaktu z wilgocią, światłem i powietrzem, które mogą pozbawić go właściwości. Odpowiednio przechowywany rumianek nadaje się do użycia nawet przez 12 miesięcy. Warto podpisać pojemnik datą zbioru.